Czy wiesz, że brak aktywności seksualnej przez długi okres może poważnie wpłynąć na zdrowie twojej prostaty? To delikatny temat, ale musimy o nim rozmawiać. Wielu dojrzałych mężczyzn unika tego tematu, ale prawda jest taka, że długotrwały brak intymnych relacji może mieć istotne konsekwencje dla twojego samopoczucia. Dzisiaj wyjaśnię dokładnie, co dzieje się z twoją prostatą, gdy przez miesiące nie masz aktywności seksualnej, a co ważniejsze, jak możesz lepiej dbać o swoje zdrowie intymne w naturalny i bezpieczny sposób. Prostata odgrywa fundamentalną rolę w zdrowiu mężczyzny, będąc czymś więcej niż tylko prostym elementem układu rozrodczego. Ten gruczoł znajdujący się poniżej pęcherza pełni kluczowe funkcje wykraczające poza produkcję płynu nasiennego. Około trzydzieści procent nasienia składa się z płynów prostaty, co pokazuje jej znaczenie dla męskiej płodności. Jej funkcjonalność jest bezpośrednio związana z jakością funkcji seksualnych, znacząco wpływając na zdolność do ejakulacji i jakość nasienia. Lekarze i specjaliści podkreślają, że zrozumienie dynamiki tego gruczołu jest niezbędne do utrzymania ogólnego zdrowia mężczyzny. Prostata działa jak prawdziwy strażnik męskiego zdrowia reprodukcyjnego, produkując fundamentalne substancje, które chronią i odżywiają plemniki. Jej płyny zawierają enzymy, minerały i białka, które zapewniają przeżycie i mobilność plemników, tworząc idealne środowisko do reprodukcji. Oprócz funkcji rozrodczej, prostata aktywnie uczestniczy w układzie moczowym, biorąc udział w kontroli przepływu moczu. Jej strategiczne położenie anatomiczne pozwala na wykonywanie tej podwójnej funkcji w niezwykle precyzyjny sposób. Specjaliści ostrzegają, że ten gruczoł wymaga stałej uwagi. Okresowe badania profilaktyczne są niezbędne do wczesnego wykrywania możliwych zmian, takich jak stany zapalne, przerost lub nawet guzy. Wczesna diagnoza może oznaczać różnicę między prostym leczeniem a bardziej złożonymi procedurami. Wrażliwość prostaty na czynniki hormonalne i środowiskowe czyni jej zdrowie precyzyjnym wskaźnikiem ogólnego samopoczucia mężczyzny. Zmiany w stylu życia, zrównoważona dieta, ćwiczenia fizyczne i regularna aktywność seksualna mogą znacząco przyczynić się do jej prawidłowego funkcjonowania. Zrozumienie prostaty wykracza poza techniczną wiedzę medyczną. Oznacza to zrozumienie istotnego organu, który odzwierciedla złożoność i odporność ludzkiego ciała, szczególnie w męskim świecie. Dbanie o ten gruczoł oznacza dbanie o własną tożsamość i witalny potencjał.
Długotrwały brak ejakulacji może wywołać szereg złożonych zmian fizjologicznych w prostacie i męskim układzie rozrodczym. Ludzkie ciało, godne podziwu, w swojej zdolności adaptacyjnej rozwija mechanizmy radzenia sobie z tym okresem seksualnej nieaktywności, ale nie bez konsekwencji. Początkowo przekrwienie jąder i najądrzy ustanawia się jako naturalna odpowiedź na brak opróżniania nasienia. Mężczyźni mogą doświadczać fizycznego dyskomfortu, charakteryzującego się uczuciem ciężkości i napięcia w okolicy genitalnej. Ten stan nie jest tylko chwilową dolegliwością, ale sygnałem, że układ rozrodczy wymaga uwagi. Organizm nie pozostaje bierny w tej sytuacji. Nocne polucje pojawiają się jako mechanizm samoregulacji, umożliwiając mimowolne uwolnienie nasienia. Ten proces działa jak zawór bezpieczeństwa, zapobiegając nadmiernemu gromadzeniu się płynów nasiennych i minimalizując ryzyko zastoju. Recykling plemników staje się w tym kontekście procesem krytycznym. Komórki rozrodcze, które nie są wykorzystywane, przechodzą proces apoptozy, zostając wchłonięte i zmetabolizowane przez organizm. Jednak długotrwały brak bodźców może negatywnie wpłynąć na produkcję i jakość nasienia. Psychologiczne efekty tej seksualnej nieaktywności są również znaczące. Libido może ulegać znacznemu obniżeniu, a uczucia niepokoju czy nieadekwatności mogą się rozwijać. Związek między zdrowiem seksualnym a dobrostanem emocjonalnym jest nierozłączny i nie można go lekceważyć. Badacze wykazali, że częstotliwość ejakulacji jest związana ze znaczącymi korzyściami dla zdrowia prostaty. Badania sugerują, że regularne ejakulacje mogą przyczynić się do zmniejszenia ryzyka problemów takich jak stany zapalne, a nawet niektóre rodzaje raka. Brak aktywności seksualnej niekoniecznie oznacza definitywny spadek funkcji seksualnych. Specyficzne ćwiczenia, takie jak ćwiczenia Kegla, mogą pomóc w utrzymaniu krążenia i napięcia mięśniowego w okolicy miednicy. Regularne wykonywanie tych ćwiczeń może zminimalizować negatywne skutki okresu abstynencji. Kluczowe jest zrozumienie, że każde ciało reaguje w unikalny sposób na okresy seksualnej nieaktywności. Konsultacja z lekarzem, posiadanie aktualnych informacji i przyjęcie holistycznego podejścia do dobrostanu są niezbędnymi strategiami dla zachowania zdrowia prostaty i zdrowia seksualnego. Związek między ejakulacją a rakiem prostaty od lat intryguje badaczy. Naukowcy z renomowanych instytucji, takich jak Uniwersytet Harvarda, badają, jak częstotliwość ejakulacji może wpływać na ryzyko rozwoju guzów prostaty. Wyniki wstępnych badań są fascynujące i sugerują interesujący związek między aktywnością seksualną a zapobieganiem chorobom. Badania pokazują, że mężczyźni, którzy ejakulują regularniej, mają tendencję do wykazywania mniejszego prawdopodobieństwa rozwoju raka prostaty. Naukowo istotne dane wskazują, że około dwudziestu ejakulacji miesięcznie może zmniejszyć ryzyko o około dwadzieścia do trzydziestu procent.
To odkrycie nie stanowi absolutnej gwarancji, ale reprezentuje istotne dane statystyczne dla społeczności medycznej i mężczyzn zainteresowanych strategiami profilaktycznymi. Mechanizm stojący za tą ochroną nie jest jeszcze całkowicie wyjaśniony, ale specjaliści wysuwają kilka obiecujących hipotez. Jedna z nich sugeruje, że częsta ejakulacja pomaga oczyścić prostatę, usuwając potencjalnie rakotwórcze substancje i zmniejszając miejscowy stan zapalny. Kluczowe jest wyjaśnienie, że tej relacji nie można uznać za uniwersalne rozwiązanie. Czynniki genetyczne, styl życia, dieta i historia rodzinna nadal pozostają kluczowymi elementami w określaniu ryzyka raka prostaty. Badacze podkreślają potrzebę dalszych badań, aby w pełni zrozumieć tę dynamikę. Nauka stale się rozwija, a każde nowe badanie przynosi bardziej wyrafinowane spostrzeżenia na temat tej złożonej relacji między aktywnością seksualną a zdrowiem prostaty. Mężczyźni zainteresowani zmniejszeniem ryzyka powinni przyjąć holistyczne podejście, łącząc zdrową aktywność seksualną ze zrównoważonymi nawykami życiowymi, odpowiednią dietą, ćwiczeniami fizycznymi i regularną opieką medyczną. Główne przesłanie niesie nadzieję i proaktywność. Dbanie o zdrowie prostaty nie musi być procesem zastraszającym, ale podróżą samopoznania i dobrostanu. Każdy świadomy wybór stanowi ważny krok w zapobieganiu możliwym przyszłym komplikacjom. Męska seksualność wykracza daleko poza kwestie reprodukcyjne. Reprezentuje złożony wymiar zdrowia fizycznego, emocjonalnego i psychicznego, który zasługuje na uwagę, szacunek i głębokie zrozumienie. Zdrowie psychiczne i emocjonalne odgrywają kluczową rolę, gdy mówimy o długotrwałym braku aktywności seksualnej. Psychologiczne wpływy tego stanu mogą być głębokie i złożone, sięgając wymiarów daleko wykraczających poza aspekt fizyczny. Gdy mężczyzna doświadcza długiego okresu bez interakcji seksualnej, jego struktura emocjonalna może przejść znaczące transformacje. Wycofanie seksualne nie jest tylko kwestią fizyczną, ale doświadczeniem, które głęboko przenika do psychologicznego uniwersum mężczyzny, generując uczucia izolacji, niskiej samooceny i wrażliwości. Presja socjokulturowa, by utrzymać aktywne życie seksualne, może wywołać intensywny niepokój. Wielu mężczyzn rozwija przesadne obawy dotyczące swojej wydajności i atrakcyjności, tworząc błędne koło niepewności, które wzmacnia seksualne oddalenie. Te autodeprecjonujące refleksje mogą wyzwolić stany depresyjne, bezpośrednio wpływając na jakość życia i dobrostan emocjonalny.
Uczucie emocjonalnego rozłączenia pojawia się jako szczególnie trudny element. Intymność seksualna nie reprezentuje tylko aktu fizycznego, ale głęboką formę komunikacji i wymiany uczuć. Jej brak może generować egzystencjalną pustkę, sprawiając, że jednostka czuje się odłączona nie tylko od potencjalnych partnerów, ale także od samej siebie. Seksualna samoocena staje się wyjątkowo kruchym elementem w tym kontekście. Mężczyzna może zacząć kwestionować swoją męskość, atrakcyjność i wartość jako partner. Takie negatywne myśli mogą skutkować izolacją społeczną i emocjonalnym wycofaniem, tworząc jeszcze bardziej złożone bariery dla powrotu do życia seksualnego. Specjaliści zdrowia psychicznego podkreślają znaczenie szczerego i współczującego podejścia do tych uczuć. Szukanie wsparcia psychologicznego, otwarta rozmowa z profesjonalistami lub grupami wsparcia może być fundamentalna dla pokonania tych emocjonalnych barier. Proces odzyskiwania równowagi wymaga uznania, że seksualność jest wielowymiarowym aspektem ludzkiej egzystencji. Nie chodzi tylko o akt fizyczny, ale o złożoną ekspresję połączenia, uczucia i samopoznania. Zrozumienie tego wymiaru pozwala na zdrowsze i mniej naciskane podejście do życia seksualnego. Podróż do przywrócenia seksualnej i emocjonalnej pewności siebie jest indywidualna i wymaga cierpliwości, samoakceptacji, a przede wszystkim współczującego spojrzenia na siebie. Każda osoba ma swój własny rytm i potrzeby, a szanowanie tej wyjątkowości jest fundamentalne dla zdrowego rozwoju emocjonalnego. Rozróżnienie między abstynencją ejakulacyjną a nieużywaniem penisa ujawnia się jako złożony i fascynujący temat w uniwersum męskiego zdrowia seksualnego. Podczas gdy wielu może uznawać te koncepcje za podobne, w rzeczywistości reprezentują one całkowicie różne zjawiska z odrębnymi wpływami na ciało i zdrowie mężczyzny. Abstynencja ejakulacyjna charakteryzuje się specyficznie brakiem ejakulacji, przy zachowaniu możliwości erekcji i stymulacji seksualnej. Z. Kolei nieużywanie penisa konfiguruje szerszy i bardziej niepokojący scenariusz, obejmujący całkowitą nieaktywność seksualną, brak erekcji i znaczące zmniejszenie funkcji seksualnej. Ryzyka związane z nieużywaniem penisa są szczególnie alarmujące. Długotrwały brak aktywności seksualnej może wywołać atrofię tkanek penisa, zmniejszając ich elastyczność i zdolność do erekcji. Ten stan znacznie zwiększa podatność na zaburzenia erekcji, tworząc cykl potencjalnie trudny do odwrócenia. Aby złagodzić te ryzyka, profesjonaliści zdrowotni zalecają konkretne praktyki, które pomagają w utrzymaniu zdrowia seksualnego.
Ćwiczenia Kegla wyłaniają się jako imponująca strategia, wzmacniając mięśnie dna miednicy i promując lepsze krążenie krwi w okolicy genitalnej. Te ćwiczenia nie tylko przyczyniają się do zapobiegania problemom z erekcją, ale także mogą znacząco poprawić kontrolę mięśniową i wrażliwość seksualną. Regularna praktyka pozwala mężczyznom utrzymać odpowiednie napięcie mięśniowe, nawet podczas okresów mniejszej aktywności seksualnej. Świadomość tych różnic pozwala na bardziej inteligentne i strategiczne podejście do zdrowia seksualnego. Nie chodzi tylko o utrzymanie częstych stosunków seksualnych, ale o zrozumienie mechanizmów fizjologicznych, które podtrzymują funkcjonowanie seksualne mężczyzny. Kluczowe jest zdemitologizowanie idei, że seksualność ogranicza się tylko do aktu seksualnego. Obejmuje ona złożony świat bodźców, emocjonalnych połączeń i skomplikowanych funkcji cielesnych. Męskie ciało potrzebuje regularnej stymulacji, czy to poprzez aktywność seksualną, autostymulację czy specyficzne ćwiczenia. Kluczem jest holistyczne zrozumienie zdrowia seksualnego, uznając, że każde ciało ma swoje własne szczególne cechy i unikalne potrzeby. Informacja, wiedza naukowa i podejście wolne od uprzedzeń są niezbędnymi narzędziami do nawigacji po tym złożonym i fascynującym świecie męskiej seksualności. Mechanizmy adaptacyjne męskiego ciała ujawniają imponującą pomysłowość, gdy chodzi o radzenie sobie z okresami seksualnej nieaktywności. Ludzki organizm nie jest statycznym systemem, ale niesamowicie dynamiczną i inteligentną maszyną, zdolną do ciągłej reorganizacji, aby zapewnić swoje przetrwanie i funkcjonalność. Zdolność adaptacji przejawia się w zaskakujący sposób w układzie rozrodczym. Gdy aktywność seksualna zostaje zawieszona na długie okresy, ciało rozwija wyrafinowane strategie utrzymania równowagi fizjologicznej. Plemniki na przykład nie po prostu umierają lub gromadzą się nieskończenie. W rzeczywistości przechodzą fascynujący proces zwany apoptozą, rodzaj zaprogramowanego samobójstwa komórkowego, który pozwala na reabsorpcję i recykling tych komórek. Ten mechanizm samoregulacji działa jak niezwykle wydajny system konserwacji. Starzejące się lub niewykorzystane komórki rozrodcze są metodycznie rozkładane i ponownie wykorzystywane przez organizm, unikając potencjalnie szkodliwych akumulacji. To tak, jakby ciało posiadało wewnętrzny system czyszczenia i odnowy, nieustannie pracujący, aby zachować swoją funkcjonalność. Adaptacyjna odpowiedź nie ogranicza się tylko do plemników. System hormonalny również się dostosowuje, kompensując brak bodźców seksualnych.
Subtelne zmiany w poziomach testosteronu i innych hormonów rozrodczych zachodzą, aby utrzymać stan równowagi, demonstrując złożoność wewnętrznych mechanizmów. Jednakże kluczowe jest zrozumienie, że ta adaptacyjność nie oznacza braku konsekwencji. Choć ciało jest w stanie się reorganizować, długotrwały brak aktywności seksualnej może generować znaczące wpływy na zdrowie reprodukcyjne i emocjonalne. Adaptacja ma swoje limity i nie zastępuje całkowicie korzyści z aktywnego i zdrowego życia seksualnego. Natura obdarzyła nas niesamowicie wyrafinowanym systemem samoregulacji. Nasze ciało nie jest pasywne, ale dynamicznym organizmem, który nieustannie poszukuje równowagi. Adaptacje do zmian w schematach seksualnych są jedynie kolejnym wymownym przykładem tej biologicznej inteligencji. Prawdziwa mądrość leży w zrozumieniu i szanowaniu tych mechanizmów, uznając, że zdrowie seksualne nie jest tylko aktem fizycznym, ale integralnym komponentem męskiego dobrostanu. Adaptacja istnieje, ale nie powinna być traktowana jako substytut dla aktywnego i świadomego dbania o własną seksualność. Znaczenie informacji i świadomości o męskim zdrowiu seksualnym wykracza poza granice gabinetów lekarskich. Historycznie otwarty dialog na ten temat był tłumiony przez tabu, wstyd i dezinformację, tworząc niewidzialne bariery, które uniemożliwiają mężczyznom poszukiwanie odpowiednich porad i opieki. Brak bezpośredniej komunikacji między mężczyznami a profesjonalistami zdrowia tworzy żyzny grunt dla niepokoju i niewiedzy. Wielu mężczyzn nosi ciche lęki, niewyrażone wątpliwości i obawy, które gromadzą się przez lata, tworząc atmosferę emocjonalnej izolacji w odniesieniu do własnego zdrowia seksualnego. Przełamanie tych barier komunikacyjnych oznacza tworzenie bezpiecznych przestrzeni dialogu. Grupy wsparcia, wykłady i specjalistyczne kanały informacyjne mogą funkcjonować jako potężne instrumenty demistyfikacji błędnych koncepcji i promowania szerszego i bardziej humanistycznego zrozumienia męskiej seksualności. Kompleksowa edukacja seksualna nie powinna być postrzegana jako luksus, ale jako fundamentalna potrzeba. Dzielenie się wiarygodnymi informacjami pozwala mężczyznom lepiej zrozumieć swoje ciała, rozpoznać sygnały ostrzegawcze i podejmować bardziej świadome decyzje dotyczące ich integralnego zdrowia. Profesjonaliści zdrowia odgrywają kluczową rolę w tej transformacji. Gdy przyjmują męskie wrażliwości z szacunkiem, empatią i wiedzą techniczną, tworzą mosty zaufania, które zachęcają do otwartości i samoopieki. Konsultacja medyczna przestaje być zastraszającym momentem, aby stać się przestrzenią nauki i połączenia. Nowe pokolenia wykazują większą otwartość w dyskusjach o zdrowiu seksualnym. Media społecznościowe, podcasty i wyspecjalizowane kanały znacząco przyczyniły się do demokratyzacji informacji wcześniej ograniczonych do kręgów medycznych. Ta kulturowa zmiana reprezentuje istotny postęp w męskiej świadomości.
Technologia i informacja wyłaniają się jako fundamentalni sojusznicy w tej podróży wiedzy. Aplikacje, platformy online i wyspecjalizowane wirtualne społeczności pozwalają mężczyznom uzyskać dostęp do wykwalifikowanych treści w szybki, dyskretny i przyjazny sposób. Kluczem do transformacji jest przełamanie ciszy. Gdy mężczyźni czują się bezpiecznie, dzieląc się doświadczeniami, obawami i wątpliwościami, tworzą sieci wsparcia, które normalizują dialog o zdrowiu seksualnym. Każda podzielona historia reprezentuje ważny krok w budowaniu bardziej otwartej, współczującej i poinformowanej kultury. Zdrowie prostaty to złożona dziedzina wymagająca szczególnej uwagi. Nasze ciało nieustannie komunikuje ważne potrzeby, które musimy zrozumieć. Dzielenie się wiedzą na ten temat pomaga przełamać tabu i promować męskie samopoczucie. Zapraszam do refleksji nad wszystkim, co zbadaliśmy: znaczeniem aktywności seksualnej, wpływami braku ejakulacji i strategiami utrzymania zdrowej prostaty. Każdy mężczyzna ma unikalną podróż, ale informacja i troska są fundamentalne. Niech ta dyskusja inspiruje pozytywne transformacje, promując bardziej świadome i przyjazne spojrzenie na męskie zdrowie seksualne.